Okej. Witam was wszystkich bardzo serdecznie. A to pierwszy odcinek nowej serii MySims. To jest poradnik dla małych dzieci, jakie lubią to grać. Na, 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 bo gra trzeba stworzyć film. What? Okej. E, jak nazwać, jak nazwać, jak nazwać, jak nazwać, jak nazwać? Ta, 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 ta. Eee. Ola. Skręcenia. No, e, postopujecie się. O Jezu, ale lagi. Szkoda, że do tego modu nie. Ten pierwszy odcinek bardzo krótki, bo, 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 bo. Hmm, będę tylko kreował postać i najwyżej zrobię swój dom. A więc zacznijmy kreować.
Novi.
Nevi.
Whoopie, ha.
Nie, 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 nie. Nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
Ha.
Ile razy jeszcze nie? Chwilę się zdenerwuję. Jezu, walcie się. Oj, sorry. To ma być poradnik dla małych dzieci. No może być. O Jezu, ale lagi. Jak będą jakieś mody, to muszę sobie zainstalować. Nie mam. Oczywiście nie mogę być murzynem.
Grenoble.
Wuzika. Ivoka. Hmm. Uh-huh. Duksa?
Suksa?
Mm-hmm, mm-hmm.
Nodi Sorp. Mm-hmm. Mm. Babazuki.
A.
Nodi Sorp. Babazuki.
A, pazuki.
Dag dag.
Suki. Suki, zuki.
Oh.
Mm. Mm.
<laughs> Ooh. <laughs>
Dobra, ten głos mnie jednak przeraża.
Dag dag. Gazita. Uh, Idoba.
I trupa.
Mm-hmm. Lorky. Oh, Hushi Bali. Umzang. Ha ha.
Widzicie, dlaczego odcinek będzie właśnie taki krótki, bo jak ja kreuję, to bardzo długo.
Oh. <laughs>
Mm. O lol, ale lagi, ale lagi mnie dopadły. Nie wiem, czy wy je widzicie, ale lagus. Skręceń mag. Czyli skręcenia z tego z filmu, z tego miasteczka. Mag, ten co czarował w historii, jak pamiętam. Mm, I teraz sam chodzi. To jest ta, ta, nie powiem kto. Popa, popa, kupa, popi, hop. Nie będę przeklinał, bo i tak nie przeklinał. <laughs> Siema, siema Heniu.
Gibbetsy Narkin Fru.
Mm.
Kinchonka Fru? Hmm.
<laughs>
Fib. Afawa. Oh, Vadish.
Fetish. Fetish, fetish. Było takie coś, że ja prześcigłem. Hmm. Uh-huh. To jest buggy boy hotelowy. Hmm. Chyba wiem, kogo zobaczyła. Tego z naprzeciwka. Dobra. Kryjujemy. No. Hmm. O lol, co się stało? Czekajcie. O Jezus. Czekajcie.